Cześć, to Dominika.
Cześć, z tej strony Staszek.
Witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj opowiemy Wam co nieco o Wojnie Szeptów, która swoją premierę miała całkiem niedawno.
Jak również przedstawimy listę gier, które w najbliższym czasie trafią do naszych magazynów.
Zapraszamy. Wojna Szeptów to gra planszowa, w której pięć imperiów walczy o władzę na świecie. Jednak co ciekawe, nie wcielimy się tutaj w władców tych imperiów, ale w agentów tajnych organizacji, którzy chcą wywrzeć wpływ na te imperia tak, żeby na koniec gry ta konfiguracja była dla nich jak najkorzystniejsza. To gra dla dwóch do czterech graczy i rozgrywka może zmieścić się nawet w sześćdziesięciu minutach.
Celem gry jest sprawienie, by królestwa, którym jesteśmy lojalni, na koniec gry kontrolowały jak największą liczbę miast. Do tego będziemy potrzebowali dobrej strategii, jak również grać blefem. Jest to gra zmiennej lojalności i ukrytych celów.
Co znajdziemy w pudełku? To przede wszystkim okrągła plansza, na której widzimy mapę imperiów, o które toczy się walka. Mamy cztery plansze graczy i odpowiadające im żetony lojalności. Kosteczki imperiów, które będą nam służyć za znaczniki oddziałów na planszy. Oraz talię kart, gdzie każde imperium ma swoją talię kart z odpowiadającymi im ym, specjalnymi zdolnościami.
Warto tutaj dodać, że ilustratorem projektu był Tomasz Jędruszek, także światowej sławy polski artysta. Gra na stole naprawdę się super prezentuje.
Tak, mamy także żetony, które będą nam służyć do tego, żeby wysyłać swoich agentów do rad królewskich danego imperium, które są widoczne na obrzeżach planszy.
Teraz opowiem o przebiegu gry. Na samym początku gry będziemy losować żetony lojalności i umieszczać na naszej planszy gracza. W ten sposób ustalimy nasze początkowe lojalności względem poszczególnych imperiów. Rozgrywka dzieli się na cztery rundy. W każdej rundzie mamy cztery fazy. Pierwszą fazą jest faza agentów, w której wysyłamy naszych agentów do poszczególnych rad imperialnych. Następnie w fazie imperiów będziemy wykonywać akcje naszymi agentami. Kolejną fazą jest faza porządkowania, gdzie będziemy porządkować sytuację na stole i na koniec w fazie lojalności będziemy mogli zmienić naszą lojalność względem poszczególnych imperiów.
I druga istotna kwestia to to, że w momencie zmiany lojalności, czyli wymiany dwóch żetonów, musimy je odkryć i one już do, samej, do samego końca gry pozostaną odkryte. Kluczowe w grze są akcje, które możemy wykonać, będąc agentami w danej Radzie Królewskiej. Może to być na przykład dodanie oddziału do pola danego imperium. Może to być również zaatakowanie wroga lub na przykład dobranie karty, która dodatkowo może wpłynąć na to, co dzieje się na planszy.
Na koniec jeszcze powiem, jak wygląda walka. Walkę wykonujemy poprzez rozpatrzenie akcji walki, a następnie przemieszczenie oddziałów z jednego obszaru na sąsiadujący. Następnie porównujemy liczbę oddziałów dwóch imperiów. Tutaj będziemy po prostu ściągać jednostki jeden do jeden w taki sposób, by pozostało na danym obszarze tylko i wyłącznie jednostki jednego imperium. Warto mieć na względzie, że na planszy znajdują się forty, które mają wpływ na trudność zdobycia konkretnego obszaru.
To już wszystko o Wojnie Szeptów, czyli grze, która dla mnie jest lekarstwem dla fanów Gry o Tron, którzy mają problem z zebraniem załogi do rozegrania pełnej rozgrywki lub po prostu brakuje im na to czasu.
Teraz powiemy trochę o naszych planach wydawniczych na najbliższe tygodnie. Jeżeli chodzi o nowości, to ruszyła przedsprzedaż gry fabularnej Mutant Rok Zerowy. W ofercie przedsprzedażowej mamy fajne bonusy, dlatego zachęcamy do zakupów. Jeżeli chodzi o gry planszowe, to dodatek do gry Horror of Arkham trzecia edycja Tajemnice Zakonu powinny być w sprzedaży już pod koniec sierpnia. Również pod koniec sierpnia do sprzedaży powinien trafić dodatek do gry Horror of Arkham L C G Powrót do przerwanego kręgu.
Jeżeli chodzi o dodruki, to w zeszłym miesiącu do sprzedaży trafiła gra Moje Miasto Reinera Knizii, którą bardzo polubiliście, także polecamy tym, którzy jeszcze nie mieli okazji spróbować. Zgodnie z planem w sierpniu do sprzedaży powinien powrócić Tuareg, a tak jak zapowiadaliśmy na początku roku, końcem tego roku do Tuarega powinniśmy otrzymać rozszerzenie. Pod koniec tego miesiąca do naszych magazynów trafi dodruk scenariusza Morderstwo w hotelu Excelsior do Arkham Horror L C G, a także dodatki do gry Eldritch Horror, czyli Pod Piramidami oraz do Posiadłości Szaleństwa i będzie to dodatek Za Progiem. Mamy też dobrą informację dla wszystkich tych, którzy chcieliby spróbować swoich sił w walce o Westeros, czyli Gra o Tron powróci do sprzedaży już we wrześniu.
Na zakończenie mamy małą niespodziankę dla wszystkich, ponieważ w ostatnich dniach doszło do nas kilka fajnych przesyłek, a w nich próbki naszych gier, które w późniejszej części roku będą miały swoją premierę. Na start coś naprawdę o dużym kalibrze, a więc Catan edycja trzy D, coś naprawdę dla największych fanów serii Catan. Wspaniale pomalowane tereny, jak również miasto, osady, drogi. Także naprawdę świetna gratka dla, dla fanów. Tutaj umieszczę to pudełko, będzie z nami, możecie podziwiać.
Tak, następnie Wojna Nemo, czyli gra, na którą wielu z Was bardzo czeka. Mamy informację, że produkcja dobiega końca i wkrótce będzie możliwy, możliwe organizowanie transportu. Zawartość wygląda naprawdę świetnie, ale to pokażemy Wam przy innej okazji.
Kolejny tytuł to Pax Pamir. To też jest tytuł, na który bardzo czekacie. Osobiście też bardzo czekamy. Niepozorne pudełko, niewielkie, które zmieścicie na półce, natomiast bardzo ciężkie. Zawartość jest naprawdę syta, także wkrótce też będzie, będzie.
Świetna gra i do tego naprawdę wagowo jest, jest moc.
I kolejny tytuł, ostatni już dzisiaj, to Wampir Maskarada Dziedzictwo. Jak widzicie, jeszcze zafoliowany, ponieważ przyszedł do nas dosłownie przed chwilką i wkrótce będziemy przeglądać, czy wszystko się tam zgadza. Jeżeli tak, no to tak jak podobnie jak w przypadku innych tytułów, będziemy organizować transport i gra wkrótce powinna do nas dotrzeć.
Tak, oczywiście śledźcie naszą stronę internetową oraz e, kanał na Facebooku. Będziemy informować o premierach tych gier, jak również innych. E, oczywiście zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, jak również zaznaczenia dzwoneczka, tak byście otrzymywali powiadomienia o naszych kolejnych filmach. Na teraz to wszystko. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Cześć!